Zmiany w warunkach technicznych powinny dotyczyć czterech głównych zagadnień: izolacyjności cieplnej, izolacyjności akustycznej, bezpieczeństwa pożarowego i zrównoważonego budownictwa. Dlaczego? Izolacyjność cieplna jest niezwykle istotna, ale w przeciągu ostatnich 20 lat nie nastąpiły żadne zmiany, jeśli chodzi o budynki, których wznosi się teraz bardzo dużo, takich jak centra logistyczne czy magazyny, czyli te, w których temperatura nie jest wyższa niż 16 stopni. Te budynki zużywają bardzo dużo energii, a ich izolacyjność cieplna ciągle jest na poziomie sprzed 20 lat. Drugie ważne zagadnienie to izolacyjność akustyczna. Ludzie, którzy mieszkają w budynkach wielorodzinnych, coraz częściej chcą żyć w komforcie akustycznym, chcą, żeby było ciszej, żeby rozumieli siebie, żeby nie słychać było sąsiadów. Tymczasem wymagania ciągle są na poziomie sprzed dziesiątków lat i my między innymi postulujemy takie zmiany, które spowodują, że izolacyjność akustyczna w budynkach wielorodzinnych będzie sprawdzana na etapie powykonawczym. Czyli kupując mieszkanie, będziemy mieć gwarancję, że wszystko jest ok. Trzecie ważne zagadnienie to bezpieczeństwo pożarowe. W budynkach stosuje się teraz coraz więcej tworzyw sztucznych, izolacji z tworzyw sztucznych, a co więcej, zmiany w warunkach technicznych, które mają nastąpić w tym roku, głównie dotyczą, czy głównie powinny dotyczyć, bo takie było założenie ministerstwa, osób z niepełnosprawnościami. A zatem, żeby ich ewakuacja z budynku zagrożonego pożarem była dużo szybsza, dużo bezpieczniejsza. Również w tym zagadnieniu, czyli w bezpieczeństwie pożarowym, trzeba poczynić sporo zmian. I wreszcie ostatnie, zrównoważone budownictwo. W obecnych warunkach technicznych nie ma tam słowa na ten temat, nie ma takiego działu. Tymczasem, zgodnie z wymaganiami Unii Europejskiej, te, które będą obowiązywać od 2030 roku, wszystkie nowe budynki będą musiały być zeroemisyjne. Jeśli rzeczywiście zostałoby w warunkach technicznych powiedziane, że od któregoś roku, powiedzmy od 2030, obowiązkowo trzeba będzie deklarować ślad węglowy dla budynków, to może się okazać, że budynki lekkie zdominują nasz rynek wobec tego, że ich ślad węglowy jest dużo niższy niż budynków ciężkich. Jednym słowem, to, co zostanie zapisane teraz, wpłynie na kolejne dziesięciolecia, jeśli chodzi o rozwój rynku wyrobów budowlanych.